Wydaje mi się, że trudniejszego challenge'u na moje umiejętności wymyślić sobie nie mogłem. Minecraft Hardcore to w dodatku na pół HP. Ja nie wiem, co ja miałem w głowie, wymyślając to, ale załóżmy, że zaczniemy już odcinek. Oczywiście tryb hardcore ustawiamy, co jest w ogóle już niesamowite, bo wiecie, jaka była moja próba na hardkorze, nie? Nie poszło nam za dobrze.
Natan! Robimy podejście drugie?
Nie będę mógł odpalić sobie pół HP na hardkorze, bo po prostu nie będę mógł włączyć poleceń, więc zwyczajnie sobie stworzymy świat na lanie i wtedy tam włączymy komendy, więc klikamy po prostu stwórz nowy świat. Zespełniliśmy się na drzewie, słuchajcie. I to w takim dosyć wysokim biomie, no lepiej być nie mogło. Pyk, wklejamy, wpisujemy nick. A jak widać, mamy pół serduszka. No dobra, tak żeby nie zginąć, to na pewno nie mogę skoczyć z tego drzewa. Słuchajcie, po prostu trzeba zebrać jakieś podstawowe drewno. Trzeba, słuchajcie, to zrobić tak, żeby nie zginąć i tyle. Dobra, mamy drewno, przerobimy to sobie, zrobimy crafting, patyki. Jesteśmy tutaj na hardkorze, co oznacza, że jeżeli zginę, to świat się usuwa. No tak. Dobra, myślę, że tyle kobla wystarczy. Skraftujemy sobie wszystkie najpotrzebniejsze itemki, czyli sobie myślę siekierkę taką skraftujemy, piecyk, żeby już potem tego nie robić. I myślę, że po prostu kamienny kilo. Lecimy w poszukiwania, w sumie nie wiem czego, może szczęścia. Dobra, jeszcze jedna próba, okej? Jeszcze raz. Okej, ponownie mamy pół serca. To, co się przed chwilą stało, no, nie wracajmy do tego. Pustynia, wieża pillagerów, do której na pewno nie podejdę, bo mam pół serduszka, a gramy na hardkorze, ale mamy mesę i to jest niesamowite, bo kurczę, zarąbiście. Myślę, że nawet kawałek wchodząc, a jeszcze nawet nie zauważając potworów, możemy sobie wziąć skrzynkę, gdzie znajdujemy złote jabłko, kilka pochodni, węgiel, sztabkę żelaza i takie rzeczy, które serio mogą się przydać na start. Bierzemy sobie w drugą rękę, mam wszystko, słuchajcie, mam złote jabłko. Tutaj wszędzie są te kopalnie, bo jesteśmy w końcu na mesie. A, tylko właśnie, też drewno jest z kopalni, dlatego muszę to zrobić łapką. Dobra, proszę drewno, dzięki serdeczne. Aha, tylko ja więcej potrzebuję, no, dobra. Dobra, myślę, że 7 drewna wystarczy, zwłaszcza, że nie jest to szczęścia pod tym względem, że niestety nie mamy no, tutaj drzew w pobliżu. Ale trudno, zrobimy sobie crafting, jakoś się przeżyje. Nawet taki kaktus jest dla mnie w tym momencie zagrożeniem. No wiadomo, jak się nie ma drewna, to trzeba sobie tak radzić. Kurde, serio? <laughs> Nie, to jest jakiś żart. Przecież na pół serduszka jak grałem normalnie, to tak nie było. Nie ginąłem tyle razy. Może to wam przyspieszę.
I patrzcie, zbagowało mi się. Wungiel się może przydać. Powracamy do stanu początkowego. Dobra, lecimy. Lecimy w poszukiwaniu życia, w poszukiwaniu szczęścia. Właśnie, ja tu widziałem Ice Spikesy. To tutaj raczej, no nie będziemy iść, bo tutaj jest taki średni teren do chodzenia. O, podgrzybek. Podgrzybek, borowik, przepraszam. Patrzcie, jaka jaskinia. Dobra, ej, schodzimy. Robimy hardcore. I patrzcie, tam jest opuszczona kopalnia. Ty, ale ja nie mam... Nie wiem, dobra, może lepiej nie. Słuchajcie, mam pół serduszka, nie mam tarczy. Jak mnie jakiś szkielet tam zobaczy, to już po mnie. Ty, ja bym musiał w ogóle znaleźć jakieś owce. Ja przecież teraz tu ja już zginę. Dobra, szukamy jakiejś jaskini. Wchodzę do jaskini, robię hardcore. Robię, słuchajcie, giga hardcore odcinek. Dobra, muszę pamiętać, że muszę być ostrożnym. Okej. Świnki, świnki, świnki. No chodź tu. Let's go to jakiś cave. To nie jest cave, okej. Jestem hardcorem. Zaraz wchodzę normalnie do cave'a, tylko se przepalę. Ty, normalnie wysyp grzybów. Patrzcie, ile tutaj jest, prawda, borowików. Niesamowite. Dobra, ja bym se zjadł. Byś kurczaku jeszcze mi dał jedno kurczaczko, dziękuję. Dobra, wiecie co, tyle wystarczy. Jak będę potrzebował, to sobie w cave'ie przepalę. A najpierw trzeba tego cave'a znaleźć. Patrzcie, ile węgla. Dobra, wystarczy. Ej, to jest spawner, nie? Wiedziałem. Dobra. Żeby mnie nie dziabły przez to. Fajnie, że mamy spawner. Ale trzeba będzie od tego podejść trochę od innych stron też, bo ja tutaj nie dosięgnę. Dobra, jak to zrobić? Okej, już chyba wiem. Myk taki, że one tu się chyba nie zrespią. Dobra, robimy tak, żeby one tu nie weszły. O kur... To było bliskie. Jak to zrobić? Co my tu mamy w ogóle? Ochrona przed pociskami. Spoko. Niszczymy spawner, bo i tak przecież tu nic nie będziemy robić, żadnej eksperki ani nic. Idziemy dalej, jakiegoś cave'a, naprawdę cave'a szukać. Spoko, złote jabłko, to się raczej nie przyda, bo i tak mamy pół serduszka, ale spoko. Eksplorujemy cave'a. Dobra, nie mam żelaza, nie mam nic, nawet na tarczę. Nie wiem, czy to jest jakiś głęboki cave, chociaż może. Oż kurde. Dobra. Dobrze, ogórek pokonany. Ogórek, który został pokonany w 3 sekundy. A ja nadal nie mam łóżka, więc teraz to będzie. Dobra, idziemy do cave'a. Idziemy do cave'a, jolo. A, dobrze, wspaniale. Mamy żelazo. Ty, ja bym sobie zrobił tarczę. O, ale to będzie dobre, nie? Dobra, ja sobie tu robię bardzo dobry, prawda, domek se robię. Piec u góry.
Daję, przepalam to drewnem. Nie mam czym innym. Ale ja mam dwie sztabki złota tak po prostu. Ja już to dawno mogłem zrobić tą tarczę. Dobra, i tak przepal. Pyk. Aha, tylko nie mam drewna. Dobra, to ja idę szybko po to drewno. Jeszcze nie ma tu, że tyle potworów. Drewno, szybko. Dobra, tu, żeby nie spaść. Zium, zium. Jak tu przetrwać noc? Dobra, inaczej. Zium, zium, zium. Robimy tarczę. Wiecie, jak się robiło tą tarczę? Ja zawsze zapominam. Dobrze, byłem bliski. No ja to musiał tak robić troszeczkę inaczej, bo tu mam kill off. Dobra, czy mi to przepaliło? Powinno przepalić. Okej, nie, nie przepaliło, dobra. Okej, czyli piecyk sobie możemy zebrać. Ja bym w ogóle kill off jeszcze zrobił żelazny. I teraz będę miał po prostu siekierkę, bo dobra, wiecie co? Jeszcze siekierkę na wszelki. Zoom, pyk, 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 pyk. Let's go. To jest ciemna noc. Niech ogórek nie bije mnie. Nie mam w ogóle bloków do przebudowy, ale dobra. Dobra, ślepa uliczka. Dawno tak nie eksplorowałem cave'a. To nie jest bezpieczne, co ja to robię, wiecie. Na pewno nie jest bezpieczne. Jesteśmy na hardkorze, teoretycznie wszystko powinno mi zadawać więcej obrażeń. Czemu tu jest takie duża przepaść? Ja tu nie chcę być. Patrzcie, ile żelazka, spoko. I patrzcie ile. Bardzo fajnie. I wiecie co? W sumie ja nie robię zbroi. Zbroja i tak mi nic nie daje. Nie wiem, czemu ja tak często stałem pochodnie. Ja bym trochę wziął, bo... O kurde, jak się przestraszyłem. To było przerażające. Wiem, że jakiś pająk mi na łeb wyskoczył. O, siema. Tam jest jakiś spawner ich? Skąd one wychodzą? Masz krita. Ty jeden. To za gość. Lubię. Tam jest czy nie blisko? O! Jak ja się wystraszyłem. Jak ja się wystraszyłem znowu. Dobra, kończymy challenge. Nie wyszło nic. Dzięki wam bardzo za oglądanie odcinka. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Czerwony przycisk do subskrypcji jest na moim palcu, chociaż słyszałem jakieś pogłoski, że już niby nie jest czerwony, więc możecie zostawić tam suba na dole po prostu i to miłego dnia, nocy, obiadu smacznego, nie wiadomo co. Dobry wieczór i widzimy się w kolejnym odcinku niedługo. Cześć!